O,
Przepraszam, jaki miał być event?
Dark Place?
No to tak ogólnie, event, jeśli ktoś nie wie, czym jest Dark Place, to będą i tak wytłumaczali to, ale pokrótce.
Okej, okej.
Są dwa teamy i one się strzelają, i one po ciemku się strzelają.
Tak.
O, to ja
Bo jesteśmy nadzorcami, czyli jakby co na, na,
Ręce, ręce mi się zimne zrobiły.
Ej, jakby co, jakby co nadzorca to jest taki lepszy, na, nadzorca to jest taki... Ej, tylko i tak się nie spim w sumie. O, teraz będzie Sara tłumaczyć.
Nadzorca to taki lepszy dozorca.
O, ta, ta, o, Sara, jak Sara jak zawsze będzie się tym tłumaczyć.
Dobrze, e, a więc tak, hejka, z tej strony Sara i dzisiaj przeprowadzę dla was event pod tytułem Dark Place.
Powiedział, że to na
O co chodzi w tym evencie już tłumaczę. Zostajecie podzieleni na dwie drużyny, klasy D oraz naukowców.
No.
Miejmy to z głowy.
E, Klasy D zostaną zrespione w zero cztery dziewięć armorem, natomiast naukowcy w Nuke Armorem. Waszym zadaniem jest się wzajemnie pozabijać. I ten event dzieli się na dwa etapy, ale to wytłumaczę później.
Ta, bo drugi jest znowu to chyba taki sam, że się dzieli znowu, mi się pamięta?
E, I tak.
Nie, nie, w tym evencie to było na że zombiaki tam
E, Event oczywiście będzie się odbywał tylko na terenie Heavy i będziecie mieli jedno utrudnienie, którym będą zgaszone światła. Dostaniecie na start troszeczkę mało amunicji, więc i dodatkową będziecie mogli znaleźć w przed hitem i w H C Z Armory.
No tak,
I ostatnia osoba przy życiu wygrywa event.
Też wyrąbania.
I oczywiście nie kampimy się, bo będę dawać na Spectata e, na Overwatcha i nie będzie grania na tym evencie, bo kampienie na tym evencie jest niedozwolone.
I tak, część będzie kampić.
Okej. Ej, pamiętajcie, jeśli się zrespi choinka, to znaczy, że to jest łatwe.
Kiedyś wygrała osoba, która kampiła, bo ktoś tego nie zauważył.
To znaczy, że jedna team ma ten. Jest łatwiej. Ma łatwiej, jeśli jest. Tak. Jeśli choinka się respi, możecie dostać, nie kurde, Disruptora.
No.
W ogóle dużo macie dostać. O.
No Ale w sumie też tego.
To jest chyba...
Nie wiem, czy powiedziałem w ogóle o tym
Kartę, kartę będzie...
Dobra, jest was porówno.
Też nie powinno kampić na swoich Chodzić, cokolwiek.
Kartę możecie dostać też właśnie, więc no.
Ale admin na początku jak się zrespi, to może sklirować.
Jaskiniowiec nie zdąży.
Później.
Merry Christmas, Happy New Year.
To też dostanie choinka.
Jaskiniowiec przybył?
Ho, ho, ho.
I jeszcze mam taką dosyć prośbę. E, co do choinek.
Zapraszam jaskiniowca.
No.
E, chcę was serdecznie prosić o to, żebyście po prostu tych choinek nie zbierali i żeby było takie fair play.
To się nie uda.
Jeżeli po prostu je zbierać, oczywiście znajdzie się tam kilka idiotów, którzy to po prostu wezmą, nie?
To się nie Nie, to są prawdziwi Polacy, a nie idioci.
Ale to jest taka moja
Sara ma rację.
Bardzo byłoby mi miło z tej y, strony.
Ale z tym, że to są idioci, czy z tym, że ktoś to będzie zbierał? Bo to są dwie różne rzeczy.
Oba, oba.
Mm, myślę, że każdy prawilny Polak weźmie coś tam dla siebie.
Podnosiła te choinki.
Swoją część.
O,
Ale że ja naukowcem?
Kebar, Kebar, ty jesteś mistrzem w tą grę.
Shiba.
Tak, ale, ale, ale zabronili mi jedynych rzeczy, dzięki którym byłem dobry, czyli kampieniu i zbieraniu choinek.
Cześć, chłopaki.
O,
O, o, o. No to dobra.
Już rozebrali!
Le, lecę, lecę, lecę na obserwatora.
Niemożliwe, nowy.
O, orbitujący, siemanko!
Witam serdecznie.
Nie wiem, ja człowieku teraz jadłem obiad, co nie na szybko.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Tak.
Stanie się kurwa, myślaj, to ci ją ulepszy.
Witaj.
Co, co, co? I zaczyna logować znowu, widzę ludzi w powietrzu.
Tak.
Także słucham jeszcze raz.
O, no i no i dlatego właśnie przegrywasz i
Spokojnie, nowy.
Ja myślałem, że ktoś coś do mnie mówi.
Jestem dobry.
Wygrywam eventy, kolego, dwa, dwa, trzy eventy i wygrałem dwa.
Tak. Shiba Mastera, przypomnieć ci, kto wyrobił dziesięciu naukowców z moimi ulepszeniami?
Gratuluję, gratuluję.
Ja!
Miałem z Logisa, a reszta miała pistolety.
Dajemy go
Ale na moich ulepszeniach Logikera.
Kurczę. Zwiększyła liczebność naszych wrogów, niedobrze.
No bywa, no przecież, ale no co, no kto może być naszym wrogiem?
Grinch?
Nie wiem, a nie, Wipowski jest z nami.
Dos.
Wipowski jest?
Dobrze, kto jest?
No Wipowski jest z nami, niestety.
Nie wiem, nie widzę go, ale witam serdecznie.
Przegraliśmy.
K D nam zanisze Wipowski. Nie ma.
Dobrze, teraz słuchajcie.
Wipowski, gdziekolwiek jesteś, szczęśliwego nowego roku, jeszcze ci nie mówiłem.
Miałem kartę, aczkolwiek to nie
Ekwipunku.
O, dziękuję, tobie też.
O, tutaj jesteś, dobrze. Jesteście wszyscy podobni.
Dobrze, koma osiemnastka, ciężką
Tak.
No shit, bro.
Tylko na zewnątrz nowy, a w środku inny.
Ja wiem, ja wiem.
Oraz latarkę.
No tak.
Plus do tego jedną paczkę amunicji.
O, nawet broń dostałem te. Elegancko.
Szkoda tylko, że Friendly Fire'u nie dali.
Latarkę. O,
O nie.
Shiba, where are you?
Nie, nie,
O, Shiba.
<laughs> nie, gdybyśmy stali przy ścianie wszyscy, to wtedy by się tutaj zrespiło.
Wam amunicję.
Shiba, daj to.
Weźcie sobie latarkę na pistoletach.
Ja ci to naprawię.
Ale po co, po co jak Lepiej
Ale wtedy wygramy. no, To dobrze.
Podtrzymaj mi piwo.
No to nie zasługujesz na moje ulepszenia, taka prawda. Orbitujący.
No to nie jest tak, że ktoś zasługuje na twoje ulepszenia, tylko nikt
Dawaj.
No czemu tak bezpośrednio? No sama.
No to nie wszedłem, jak mnie zrespiono. No, a co, no kebab ci. Chodź kebab.
O, daj, daj, daj.
To chodź, łap.
Za, za, zaraz to naprawię, ale nie, no la, latarkę, ja, jak ci ją mam naprawić?
Nie oddawaj mu, nie
To latarkę da się ulepszyć na flashbanga. Ulepszyj go na flashbanga.
Ale, ale przy pomocy stacji roboczej, tak, tutaj jest.
Ale ja mam najlepsze już attachmenty do pistoletu.
Zero z tym ulepszenia.
Ach, orbitujący, widać, że masz przynajmniej pięćset godzin w tej grze tylko.
No, a co, co ty masz na pistoleciku, pochwal się.
Ach, no to takie tam drobnostki. Latarkę, dwadzieścia jeden J K P i piękny celownik.
I niebieskiego skina z Soniciem na tle.
K P każdy z nas ma...
Czemu mnie laguje?
Jeżeli miał dobrego aim, to nawet nie...
Ale gówno.
Ale pancerz działa też na głowę, mimo tego, że pokazuje torso.
On
Ma, masz takiego dobrego aima, to czemu nosisz
Dlatego strzelam w ręce.
Na ręce niestety to nie są realistyczne hitboxy, ręce też mają pancerz.
Ciężki pancerz, skuteczność.
Czyli po prostu wziąłeś mniejszą skuteczność, no co wolisz, no ja wolę jednak mieć większą skuteczność.
Ja bym mógł cokolwiek.
Orbitu,
Nie no przecież, że nie mogę, bo mnie za bardzo
też nie.
Dona.
Ale gówno, ty.
Jeszcze by się coś takiego jak przedłużona lufa.
Dzień dobry.
E, tutaj do... Łączy oto.
Hejnacza nam daj. Kek... Kieruje.
Kuchenka.
Gdzie Hejnacz?
Weź, nie wiem, antylaga mi daj.
We wanna Hejnacz.
Co bym nie zrobił, to mnie laguje.
Hejnacz zawsze kieruje takie pro eventy.
Daj K now. O. Nie, to było tam. Ej, czemu skuliście?
Nie.
Nie można skuwać admina.
Można, można.
Nie.
Kebar, chociaż przedłużoną lufę sobie weź na ten pistolet,
Jak najbardziej.
teraz uwaga, zgaszę wam światło.
Kebar.
Nie
O nie, ja się boję ciemności.
Ojej, oj.
No,
Też się boję, boję Czarno.
Boję się, Osama. Obroń mnie.
Jesteśmy w Warheadzie.
Zaczynamy.
Super.
Za trzy, dwa,
Osama! Sama, to ten nawiedzony Warhead, teraz rozumiem.
Boję się ciemności.
No, Tu się działy dużo gorsze rzeczy.
Osamo.
Tu się działy dużo gorsze rzeczy.
Osama. Ale dla mnie nie ma gorszych rzeczy.
Na świecie.
To ja już jestem przerażony.
O nie, znowu ci zam...
No patrz. Co za mędy. Zamknęli mi windę przed twarzą. No nie mogę. <laughs> Jedynemu. Zlagowanemu.
Oczywiście pamiętajcie, nie ma kampienia w windzie.
Znowu ci zamknij, bo to są
Jeszcze by mnie skikowali za to, że
Musicie z tego wyjść.
Musimy z tego wyjść.
ktoś mi zamknął windę przed twarzą. Dziękuję, że poczekaliście.
Halo?
Nie no, luz.
Chyba że was też zlagowało w windzie, no nie wiem.
Dobra, teraz...
Może tam, za nimi, za bydłem, co?
No.
Dobra.
Już nie wiem, czy my bydło dogonimy.
<laughs> Ale nie chodzi o to, żeby dogonić, tylko żeby oni zabili resztę, a my przeżyjemy, wiesz co chodzi.
Chodź, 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 chodź do lighta, do lighta, do lighta, chodź.
No, no.
Ale pewnie zablokowane.
Zaraz sprawdzimy.
O, o, cztery minuty.
Zo- On tam został?
cztery minuty. I Idziemy. Ja... No chuj mu w dupę. Yy, co te? cztery minuty. A zablokowane. A tak sobie robili po lajcie.
Kurczę, ale tu też jest ciemno. A myślałem, że tam będzie może jasno.
No to nic, To nic, to nic, tu, je, tu jest za to bezpieczniej, słuchaj. jak Tak, o, zrobisz i tu pójdziesz.
Tak mówisz?
No chyba, że, że checkpoint w lajcie też jest nawiedzony, ale o tym ja nie mam.
Słuchajcie, windy zostały zablokowane, żebyście tylko w nich nie kampili, nie wjeżdżali do swoich respów.
Poczekaj! Muszę to sprawdzić!
Nam windy.
Poczekaj! Nie, kurde, kłamała.
Kurwa.
On sama nie! Nie zostawiaj mnie tu! Nie zostawiaj mnie tu samego! Osama, nie! Nie! Osama! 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 Osama!
Halo?
Halo, halo, słyszę! O, jesteś, dobrze. Się bałem, że mnie zostawisz samego tutaj, windy zablokują złej.
Ja.
Jeny.
Byśmy się zagazowali wtedy.
Nie, no masakra, no. A można to... Nie, dla pewności wolałem sprawdzić.
Nie można.
Weź to wybij głową czy coś.
Nie kampcie w lajcie też.
Kurczę, patrz.
O nie, o nie.
Jednak.
Czyli, czyli jednak light jest nawiedzony.
Jednak jest nawiedzony, widzisz. Kurczę, a gdzie jest nienawiedzony?
No, Za, du za dużo czasu to by duch przyszedł.
O, dwóch, dwóch, dwóch! Oślepiam, oślepiam!
Jo! Cześć nowy, cześć nowy! Jak tam u ciebie?
Nie, no, no nawiedzone wszystko jest!
A, okej.
Oni nie...
Dobra,
Nie domyślą się, że tutaj pojechaliśmy.
Pimy. I w pan, i, i w te.
Poczekaj, oni tu wjadą.
Rady.
Muszę tu wjechać, no.
Fifteen minutes later.
Ostatni magazyn.
Poczekaj, to ja ci pożyczę. Dawaj, bie bierz.
A ty ile masz?
Nie wiem, nie widzę, przypominam ci.
A, no tak, racja. Przecież to się...
Dobra.
Ej, nie kampimy się, nie, nie, nie kampcie ciągle tam w dziewięć dziewięć.
mam pomysł, mam pomysł, poczekaj, nie- no, Ale weź ten, zgaś latarki.
ale no, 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 ale Tam są u góry.
To nie ogarnia.
Wiesz co, niech wejdzie jeden do windy, zamykamy windę i ich rozstrzelamy.
I wtedy, i wtedy tak, i wtedy Tak.
Tak, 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 a na zmianę. Cicho.
Tak kiedyś robiłem w szkole, że się brało właśnie...
Nie kampimy w zero cztery dziewięć sześć, oni są w zero dziewięć sześć, proszę nie kampić.
Czekaj, bo zagłuszyła ciebie trochę.
Trzeba było przekopać, to braliśmy go do kibla, właśnie do kabiny wciągaliśmy i spuszczaliśmy mu.
Halo, wychodźcie, Ananas Kejnasz, bo zaraz dostaniecie Overwatcha.
Chodź, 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 chodź. Jesteś tu? Ja się boję sam. Powoli. Przy ścianach.
Nie bój się, nie bój się, będzie dobrze.
Bój się.
Będzie dobrze, kurwa.
Ja się nie boję.
Ja też się boję.
Ja się nie boję ich, tylko ciemności.
Widzisz, takie, to takie jest właśnie życie. Wyobraź sobie, że to tak właśnie, kurwa, życie po śmierci, wieczna tułaczka.
Poczekaj, zamknę te drzwi, zobaczymy, czy to jest amunicja.
takich o.
Nie, to jest latarka. Wezmę, a ty wziął.
Nie, to jest pusta. To jest pusta.
Poczekaj, latarki nie mogę podnieść. Ja chcę tą latarkę. O.
Kurwa, ślepo to podnieść to za ciebie.
Nie, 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 nie. Są kolejne. <laughs> U nie. Wróćmy się może.
O, o, dobra, to, to mnie wystraszyło.
Bo to hałas zrobi. Bo to bez kitu.
Jakaś się maszyna włącza.
Nie. Kurde, jakiś komunikat.
O, to już właśnie jest komunikat taki, że nam zamkli naszą bezpieczną
piętnaście minut. Cicho, cicho, cicho.
Ej, wyłączcie atak.
strefę już tam.
Gdzie jest to, kurde, gdzie jest to?
Leży?
Nie, im, im Sara prosiła, żeby nie, nie zbierać choinek, no
Nie mam amunicji!
Nie masz amunicji?
No nie.
Zabili nas.
No nie miałem już Miałem latarkę.
Ej, co, jak tam? Ej,
Coca-Cola mam.
Pana i pana.
Kurczę.
czterdzieści pięć, no ja.
Co hita mają?
Dziękuję ci, Osama, że byłeś ze mną w tych trudnych chwilach.
Na daleko, no i tu, no i ej, ja, ja
A wiedziałem, że to będzie. Czapkę miał chłop, no przecież jak oni takie rzeczy dostają?
Yo, let's go.
Co miał? O kurde, on miał te, on miał cukierki wszystkich smaków.
Flamingi.
Daj zielony.
Weźcie sobie...
Cokolwiek, jednego.
E, nie wiem, weź sobie...
Ale jaja.
Ja mam tylko fioletowy, resztę to są masz, masz starczą jak chcesz.
Chłopca dostał czapkę z, z tej choinki.
Dawaj to.
Ukradłeś mi apteczkę.
Legalnie, w pełni legalnie zdobyliśmy mikrohida.
No właśnie.
Kurde, będę musiał znaleźć pięćsetkę później.
Tak, tak.
Ty, bo nie co nie?
Nie ma właśnie.
No bo szyba miał blom, szyba, miał, szyba miał dwadzieścia H P.
To mi się wydaje, że to już las zostały. Z max dwóch zostało tam ich.
Ja, ja w ogóle wiem, że człowiek... Nowy, nie, nowy. Nowy umarł.
Razem z Osamą.
Ciekawego? Nie.
Nie mogę, jak oszukujecie z tych choinek, no po prostu masakra.
Ale czemu te choinki Ani jednej jeszcze nie miałem, takiej normalnej.
Wykorzystują mechaniki gry.
Znaczy, ja używam tylko broni, która...
Brawo, uwaga.
Dostał? Mają
Ja pierdzielę.
Kurwa.
No nie.
Jeszcze piłkę rzucili!
Po nich chyba.
Nie, to pane, to wycofanka, wycofanka, się wycofujemy.
Patrz na to!
No słuchajcie, naukowcy mają przewagę.
Ja, ale ty, mogę, mogę? Daj, to weź pistolet, to weź pistolet.
Dwukrotną.
Ja już mam pistolet.
A no, to chodźmy. Albo nie, tam jest piłka, nieważne, nie idziemy, patrz.
Nie mówię. Oni te, oni te choinki dostają cholerna.
No bo oni mają cheaty i mają tą choinkę.
No.
Czekamy, nie, czekamy aż ta piłka wyjdzie i idziemy go dojechać.
A nie, że strzelasz przycisk.
Co?
Albo sobie po prostu chodźmy z drugiej strony może, to po prostu będzie też prostsze.
No musisz kliknąć E, a nie strzelać przycisk.
Szybko, musimy iść.
Ale gufia celownik ktoś miał.
A to da się mieć in, a nie, poczekaj, bo ty masz kozaka, no tak.
Działa?
Yo!
Mogę się wyłączyć.
Panowie,
Ciekawości sobie.
panowie, powoli, nie bądźcie zbyt greedy.
Kolejne oszukiwanie, masakra.
Nam pierwszy raz się... Ej, crossback dla kogoś dam.
O, to weź.
Tylko to jest z moimi... Ej, crossback dla kogoś, panowie.
Cofaj, cofaj, cofaj.
O. Ty, działa Spectator.
A, bo ja miałem zaza.
Ale jaja, ty.
Ej, najlepsze jest to, ja
Ej, crossbacka wzięliście mojego... Ej, panowie!
Ja nie
Crossback dla kogoś, no to nie jest coś, co lepiej przegapiać. Tylko musicie zadać latarkę, to jest mój taki build normalny.
Tylko
Próbowałem użyć Grida, ale coś nie wyszło.
Ja, ja używałem, ja używałem, ja używałem naprawdę tylko itemów swoich, nic więcej.
No to, no, to nie jest.
Ty, Sobie ten broń kapitana.
Znaczy też mam C I, ale no.
Ej, Znaczy, ja miałem tylko karty, ja miałem tylko karty, nie używałem kompletnie itemów
Dziwię się, że
Coś tam ogólnie czapkę byśmy chcieli jakoś.
Ja bym się aż tak nie chwalił.
Już dawno temu zakazać
no ale Ale naukowcy, naukowcy w czasie broni ten.
No ja mogę iść pierwszy.
Co się dzieje?
No tak, no ale naukowcy używają.
A, może to jeszcze tylko do uzupełnia.
Ja bym przez setę nie przechodził.
Ej, bo Frosty też używa, Frosty też używa ten.
Tak, prawda.
Cały czas my mieliśmy pierwszy raz choinkę.
Nie, my nie mieliśmy w ogóle, nam się rozświata, nam się nie zaświata właśnie w ogóle.
Coś ciekawego?
Wy mieliście choinkę, ja nie miałem amunicji.
E, Logicer, no dobra, biorę, dziękuję.
Po czym widzieli dziewięć
Chce ktoś crossbacka, czy nie?
Jeszcze lo lepszy Logisera mają, fajnie.
Latarki jak na razie.
No to, no to tu jest, no to tu jest przecież ta.
Ej, ja, ja nie będę tego robił.
Mam. Mam.
Nie no, ja nic nie robiłem takiego.
Ja wezmę, macie ammo do Logisera?
Do Logisera?
Alex, ty może nic nie robiłeś, jako nic nie robiłem.
Tak. A, no to nawet ważne, że to.
Ej, ale... Ej, ale...
Ja wiem, dzięki, dzięki, dzięki.
Ej, bo Frosty chyba ma
Ja szybko dam latareczkę. On już ma latarkę. A wezmę wydłużoną lufę.
Taką na M.
Mikro.
A nie.
Ja się trochę rozładowana, bo Umarłem.
To się najbardziej sobie przyda.
Jak ty, jak ładowałeś Mikrohida?
We, o, uwierz mi, zawsze się przyda.
Ładuje się pięć sekund.
Możemy wziąć.
A dobra, nie wiem, ale...
Gdzie ona jest? No to bierz, no weź powoli i wywalaj. E, kaseta, no dobra, nie no, kasety nie będę używał na razie.
Generatora, sobie bierze broń kapitana.
No kaseta jest śmieszna, aczkolwiek może nie na evencie.
Nie ma zakazów, żeby ten...
A tutaj wezmę w osta- dobra, w ostateczności wezmę.
A drzwi są zablokowane.
W ostateczności.
Dobrze koduję komendę.
Nie no, ale...
O kurde.
Ej, ale...
Mikrohida chłop miał.
Mamy tylko naukowców, więc zaczynamy.
Frosty.
To brzmi jak użycie kasety.
Frosty, Frosty...
A w sumie mikro...
Tak dobrze było.
Nie byłaby taka...
Ej.
No, chociaż tak na razie kasują.
Ej, a co byś stało?
A w sumie...
Pytanie, co byś stało, jakby ktoś użył kasety?
Frost. On miał rewolwer.
Czekaj, kurde, kaseta. Mm.
Zresetowana, czy coś w tym stylu.
Chcesz to kliknij, ja nie mam psychy, mówiąc szczerze. Kasetę, chcesz to weź.
A, no.
Nie, ja na pewno nie.
Ej, oni teraz...
A, bo chrzanić. To może być najgorszego.
Ej, Sa Sara.
Co najgorszego, co może się stać?
Orbitujący, by the way. Oj,
Goofy, ja.
oj, orbitujący chyba. Ej, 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 te flamigi działają?
Zrobiłem
Taka bo ja na razie kliknąłem kasetę, co nie, wydaje mi się, że zaraz się zrespię, ale...
Nie, a nie wiem, czy Overwatchy się mogą respić.
A, racja, Overwatch, zapomniałem.
Nie, no nie kliknął.
Chyba. Czekaj, bo kurde, a przecież oni chyba wzięli mikrohida, bo to...
Jak
No chyba Somia mikrohida właśnie otworzył.
Jak będzie o zombiaki, to po prostu jak możemy, to się zrespimy jako flamingi.
Słyszeli
Ej, tak, będą zombiaki, będą zombiaki, będą zombiaki.
A my z tym lecimy, z naszym... My... A no, no i jak idziemy z tym, co mamy, to ja nie narzekam.
A tak, tak, będą chyba zombiaki, ej, ale moim zdaniem event jest...
Nie, nie kliknął. Nie ma szans.
Weszłem i od
De-
Jestem co mamy, nie lecimy.
Jakiem będę.
Ej, mo moim zdaniem Def to, Def to, ten speed, speed, ra, speed run to jest najlepszy tryb moim zdaniem, bo musisz się zabić. Bo musisz się zabić.
Ajajaj.
To jest moim zdaniem najlepszy tryb.
Ale, ale, ale ten...
No.
Zamknięte.
Tylko,
Tylko nasza trójka została? X D. Ciekawe.
No widocznie.
Dobra, e, hejka na drugim etapie i w tym etapie e, waszym zadaniem jest jak najdłużej przeżyć przed zombie, którymi będą osoby, osoby, które wcześniej zginęły.
Respią się zombiaki.
E, te zombie będą respić się w tamtym przeciwnym respie, czyli w Nuke Armory. I ostatnia osoba przy życiu wygrywa event.
I będzie mogła chyba być albo kolejny event, albo jakiś S C P.
I teraz dam wam wyposażenie.
Panowie,
Nie, nie.
Jest e, ciężki pancerz,
No.
e, kom osiemnaście, amunic amunicję zaraz wam dam, e, latarkę,
Nie no. Spawnowanie się flamingiem alfa moim zdaniem potężnie, co nie?
Apteczkę. I adrenalina. Czy jeszcze?
Teraz może
I daję wam em, a, y, tą amunicję.
Już, nie,
Nie, po, nie polecam przegrywać, nie polecam być ostatnim evencie w... Nie polecam być ostatnim w evencie Speedrun.
A nie możesz komuś wybrać
Bo możesz dostać bana na pół godziny.
Ja bardzo polecam, to jest najlepszy event, najlepsza nagroda.
Nie, to jest wygrana właśnie.
Ej, to wcale nie tak...
Bym przygarnął.
No i...
O!
Flamingi, nie no. Nie no.
O, użył ich.
Ci też.
Ale jak...
Ej, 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 Sara, Sara już ma chyba dość osób.
Ja nie narzekam na takie kurde rzeczy, cukiereczki jeszcze.
Sa- Sara ma chyba dość używa, osób używających tego.
Nie no, na początku można razem, a jak będzie jakoś bardzo źle, to można. Chyba że... A, dobra, a to się te kierunki świata. To żeby było.
Jak sobie potem wziąć tak.
No tak. Ja się tej obserwacji. O, czekaj, bo ja się teraz... Gdzie ja?
Kurde, nie zdążyłem. Ja sram. Nie mogę, no. Nie złapało.
Z kim?
Jeszcze ich zabija, nie? Nie.
Nie ma.
Jakie gówno, co za lat.
Szybko poszło, szybko poszło.
No, no i mamy zwy... no i mamy zwycięzcę turnieju.
Easy.
Ajaj, ale szybkie to było.
To orbitujący, może ty chcesz bana na, na perma.
No i zwycięzca.
Orbitujący bardzo ładny.
Ciekawe.
Zgadzam się.
No.
Wiecie co, naprawdę, przeszkadzać tak to jest okropnie po prostu, naprawdę.
Ale ja nic nie zrobiłem, nie wiem, o co chodzi. Nawet podniosłem.
V I P bana dostałem.
Oj.
Oj.
Jeszcze zobaczymy to w zależności od... A, nie słychać mnie, zapomniałem.
Oj.
Wiem, że
Cyk, V I P dostałem.
Or, or...
Jestem nowy Buchhausem.
Dobra, e, sianko, przepraszam. Dam ci jeszcze raz wyposażenie. Niestety e, takie trolle istnieją. E, masz
Ja tak jeszcze wspomnę, takie rzeczywiście branie tych choinek, respienie flamingów, czy wyłączanie sobie Overwatcha.
pancerz, latarkę, Adrenalinę plus sześć
Ten Overwatch jeszcze tak pół biedy, ale reszta to tak dość mocno przeszkadza administratorom generalnie wprowadzanie eventów. Także generalnie to jest śmieszne, ale fakt faktem ci ludzie są biedni pod tym względem, bo oni mają jakiś plan, a ktoś przychodzi i ten plan psuje zwyczajnie.
Jedno.
To to trzeba przyznać akurat.
Proszę, zrób to.
For sure jestem clear.
Kto się pytał? Kto się pytał, odpowiedział?
Borsuk? Czy jakoś tak?
No to ja, zaraz mi odpiszę.
Nie róbcie tak.
Oj.
Ja się napisałem na ile wam?
To będzie bardzo
Ja jeszcze nie napisał, na razie mu tylko napisałem.
Z, ej, to ta zombie to trzydzieści czy dwadzieścia?
To jakiś rok, czy coś, albo więcej.
Z zależy, bo to jest, bo to jest ten.
Od roku w górę, od roku w górę.
Też mi się tak wydaje.
Nie masz? O, ja,
Ajajaj, jednak się pomyliłeś, das godzina.
Godzina.
Tak, tak mało?
Jak nie masz
I Sidra aż tak mało dał? Kurde, tego to jest...
Znaczy ja ci nie mówię, żebyś skoczył, ale po prostu żebyś wiedział.
No bo to V I P
Tak mi się wydaje.
No przekupił go jak oczywiście.
No. Kurde, masz rację.
Mnie słuchać.
Makowiec ze świąt z lodówki odmroził?
Ej. Dobra.
O, dzień dobry.
O, myślałem, o!
Myślałem, że bana dostanę za coś.
Ej,
Już myślałem, że bana dostaję.
Ja, pamiętam.
Ty też?
Już myślałem, że pan za to, że powiedziałem, że
Zombiaki już poszły?
Wow. Ej, ciekawe czy jakieś tam na dole.
Drugi raz. Drugi raz.
No.
Jak się respię w jakimś większym gronie.
No, szukamy ich,
Pamiętajcie, w tym etapie możecie też się kampić.
Nie wiem, czy tutaj jest akurat sens, ale dziękuję za przypomnienie.
Nie, no, no to... Takie... Takie...
Szukaj, dobra.
Aha.
Nie ma sensu w to grać.
Fajne, naprawdę.
Ej, dobra. Ej, szukajmy, ej, wystarczy, że jednego znajdziemy, już chyba jest ten, drugiego.
My jesteśmy idiotami, musimy tylko poszukać otwartych drzwi i za nimi łazić.
Dobra, tutaj
Ej, tylko że...
Wszędzie są otwarte. W sumie mądrze gada chłopak.
Ej,
Trzeba się rozproszyć po całej placówce.
sto sześć, sto sześć, sto sześć.
Praktycznie wszędzie są otwarte.
No to chłop dobrze gada, no trzeba się rozproszyć, tak. Czemu nie mogę nic powiedzieć?
No, Traveler na sto sześć wszedł.
No i lagi.
Ja Ja
Dobra. My mamy już wygranego, bo kolega złama, złamuje regulamin w tym momencie.
Arius.
Też mi się
To Hadesianko wygrywa wtedy.
No tak, teoretycznie.
No wiecie, krótka akcja.
Następny event, następny event.
Następny event. Następny.
Już zapalam, już zapalam, już zapalam
No to zwrócili uwagę.
A, no tak.
światło, oczywiście.
Ojej.
O, już się nie mam czego bać.
Wygrałeś, więc z tego powodu, że twój kolega łamie regulamin, wchodząc na sto sześć. Jest trolling.
Skąd
E, więc proszę tak nie robić następnym razem.
To jest- to jest trolling, to jest wchodzenie na
I został po prostu zdyskwalifikowany e, z tego eventu.
Bro.
Więc e, jesteś oto tutaj i kim chciałbyś być w następnej rundzie? Hadesianko?
Oj, chyba. No to, no to
Poszedł chyba zjeść kolację.
Chyba nie aż uwierzysz, co się stało, nie?
A nie, wrócę
Żyjesz? To, że nie masz mikrofonu, to trzeba mówić.
<laughs>
E,
Trzeba było. Trzeba było mówić.
E, dobra, to ja Chcesz być jakimś S T P-kiem?
<laughs> Było dobre.
Podskocz, jeżeli tak. Nie.
To biorę.
M T F-em?
Wow, normalnie. Nie, normalnie.
E, chaosem? Scientistem? Naukowcem?
Zastanawia się.
Zastanawia
On chyba nie wie, kim chce być. To jest ten problem.
Klasą D?
O, popatrz.
Klasą D.
Bardzo dobry człowiek.
Myślałem, że powiesz, że nikim nie chce być.
Sigma.
To nie wiem, obserwator, Overwatch?
Dobrze, ja wam serdecznie i powodzenia w następnej rundzie.
Co powstało?
I oczywiście będziesz swoją klasą.
A ja chciałbym powiedzieć, że Sara jest z regulaminu. Jak je strollowałem, ja stałem w niedostępnym miejscu. Bro.
Stałeś w niedostępnym miejscu?
Dobra, widzisz- Widzisz, tra...
To chyba źle.
Chwalisz się czy żalisz?
No tak. No,
Nie, po prostu
Co za typ. Doszło do ciekawej sytuacji, gdzie ktoś powiedział, że dostał mandat, bo przejechał na czerwonym świetle, się tym pochwalił. Czy, to tak brzmiało, naprawdę.
Ja jestem zadowolony z tego, że wiem bardziej regulamin.
Traveler,
Nie żaden.
A przepraszam.
Let's go.
Ja wracam do pytania kolegów, czy ty się żalisz, czy ty się chwalisz?
No właśnie.
No właśnie, żalisz się czy chwalisz?
No i co?
A, dobrze. Kurde, co to. No lagi mam, no. Lagi mam, nie rozumiem.